Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit i w tym poradniku pokażę wam, jak zainstalować Xraya do waszego Minecrafta. Texture Pack Xray, pozwalający widzieć wam wszystko, wszystkie złoża w grze. Zaczynajmy w takim razie. Możecie stawić łapkę w górę, subskrypcję i komentarz za pomoc. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. Tak więc tak, wchodzimy sobie w pasek menu i wpisujemy procent app data procent. I teraz wchodzimy sobie w kropka minecraft. Teraz tutaj mamy takie rzeczy. Packs, resource. Wchodzimy w resource packs. Teraz taki jest folder nazywać się texture packs, tak jak kiedyś w normalnym Minecrafcie. Teraz ma resource packs. I ok. Wkładamy go sobie do folderu resource packs i teraz odpalamy Minecrafta. Dobrze. Teraz wchodzimy w ustawienia, paczki zasobów, dodajemy Xraya. I klikamy gotowe. Tryb jednoosobowy. Dobra, bierzemy sobie byle jaki świat. I zaraz zobaczymy, czy to działa. Ok. Jak możecie zauważyć, kurde, co to za jakieś dziwne. Widać bloki pod spodem. Złoto. Tyle. Jest złożo. Nie wiem, czy zmniejszyli ilość teraz. Czy znaleźć diamenty. Znajdziecie, znajdziecie tutaj wszystko łatwo pod ziemią. Dobra, to tyle. Dziękuję za uwagę. Jeżeli wam pomogłem, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Na razie, cześć, pa pa.